Dwa pytania. Czy mi się uda teraz przejść tą grę, czyli level 33, czy nie? I kolejne pytanie. Czy dobijecie mi wreszcie 500 subów? Bardzo mi na nich zależy. Od razu wam powiem, ile ja zarabiam w ogóle miesięcznie. Szczerze, ja wiecie, ile zarabiam miesięcznie? Ja zarabiam miesięcznie grosza. Naprawdę, grosza. Serio wam mówię. Już się nawet cieszę, chociaż tych groszy. Chociaż coś na start. Ja zarabiam miesięcznie po groszu. Co nie mówiłem wam, że tego. Wiecie, a wiecie, jak jest trudno właśnie zarobić u mnie takiego grosza? Naprawdę. Myślicie, że to jest łatwe? Nie wiem, czy ja przejdę tą grę. Dobra. Opa. Ale ja grosza miesięcznie zarabiam. Grosza. Szczerze? Mało. Mógłbym więcej zarabiać. Więc widzowie, kliknijcie suba, bo jest za darmo, to uczciwa cena. Kliknijcie też łapkę w górę, bo też jest za darmo i też to jest uczciwa cena. I jeszcze nikt nigdy w historii nie zaznaczył subika paskiem. Możesz być pierwszy. Nara.